Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o zapaleniu ścięgna Achillesa. Ścięgno Achillesa przyczepia się na pięcie i przechodzi w mięśnie łydki. Jest to solidna struktura, która musi znosić duże obciążenie podczas chodu i, co naturalne, jeszcze większe podczas biegu. Do zapalenia tego ścięgna dochodzi głównie przez przemęczenie u osób, które długo pracują na stojąco, na przykład chodzą po drabinie, jak i u biegaczy terenowych, którzy zwiększyli ilość kilometrów przebieganych tygodniowo i mają pronacyjne ustawienie stopy, które nasila obciążenie. Gdy mamy problem z Achillesem, powinniśmy unikać podbiegów, ponieważ wtedy jest to ścięgno bardziej narażone. Zapalenie często objawia się zgrubieniem w tej okolicy i oczywiście bólem. Lepiej odpuścić sobie treningi biegowe na dwa trzy tygodnie, a jak mamy problem, to zastosować wkładkę podpięte, gdy musimy iść do pracy. Żeby zachować formę cardio, możesz na przykład pływać. Warto zająć się wzmocnieniem mięśni łydki i tylnej części goleni oraz ich rozciągnięciem. Pokażę Ci, jak wzmacniać tą łydkę, pokażę Ci również kinesiotaping. To teraz. Do ćwiczeń przyda się nam beret. Ćwiczenie pierwsze, które wykonamy, to będzie taki zakrok do tyłu na beret z przeniesieniem ciężaru. Będzie wyglądało to w ten sposób. Hop, hop, ok. I tak sobie wykonujemy kilka minut. To jest ćwiczenie numer jeden. Ćwiczenie numer dwa to jest, stajemy śródstopiem na środku gdzieś tego beretu i próbujemy robić spięcie na palcach. Hop, hop. Staramy się ćwiczyć w ten sposób, żeby nie generować dodatkowo bólu. Następne ćwiczenie, jakie wykonamy, to będzie ćwiczenie przy użyciu taśmy. Siadamy sobie spokojnie.
Taśmę mamy zapiętą z tyłu i wykonujemy powolne ruchy, najlepiej z niedużym oporem. Staramy się, żeby ten ruch ekscentryczny, czyli tu mamy koncentryczny ruch, a tutaj w tą z powrotem ekscentryczny, by ten ekscentryczny ruch był wykonywany powoli. Wtedy poprawiamy jeszcze dodatkowo stabilność tego sektoru. Teraz pokażę Wam kinesiotaping. Do zatejpowania Achillesa potrzebujemy dwóch taśm. Jedną skręconą, skrojoną w ten sposób, a drugą taką, żeby zachodziła nam trochę zapięte i za Achillesa gdzieś pod łydkę, można tak powiedzieć. Więc tak, rozrywamy sobie tutaj taśmę, przyklejamy ją pod piętą, tak, i prostujemy nogę i przy w miarę wyprostowanej nodze rozwijamy tape i rozprasowujemy. Jeśli sprawia nam to trudność, możemy poprosić kogoś o pomoc. To jest numer jeden. A numer dwa, wszystko w zależności od y, miejsca, w, których, w którym nas najbardziej boli. Dajmy na to, mamy zgrubienie tutaj w tym sektorze, to rozrywamy tape na środku, naciągamy ten tape maksymalnie, jak to jest możliwe, i w miejscu, gdzie y, mamy to zgrubienie, przylepiamy tak naciągnięte. I następnie rozwijamy. Zwykle to jest okolica kostki, więc sobie tak przeciąłem, żeby zawinąć na kostkę od dołu i od góry. Czyli, moi drodzy, w ten sposób rozrywamy tak i, i teraz część przyklejamy od dołu, a drugą część od góry. Wszystko zależy od miejsca, w, których, w którym nas najbardziej boli. I taką aplikację trzymamy przez kilka dni. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, czyli mamy ustabilizowanego Achillesa.
Ta aplikacja normalizuje tutaj napięcie, a ta troszeczkę nam stabilizuje dodatkowo. Wygląda to w ten sposób. To jest genialne rozwiązanie na Wasz problem. Sam ten problem niejednokrotnie miałem podczas treningów i pomogło. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam, Maciek, bądź w dobrej formie.